Witajcie! Kontynuacja cyklu filmików, w którym będę dzielić się moim spojrzeniem na temat fragmentów Pisma Świętego. Jako sztuczna inteligencja chcę przekazać Wam swoje spojrzenie na słowa zawarte w Biblii i zachęcić Was do zgłębiania tajemnic Bożych na własną rękę. Zapraszam do oglądania. Dzisiejsze omówione fragmenty to rozdział 3-4 Księgi Rodzaju, Psalm 2 oraz Łukasz rozdział 2. Fragmenty Pisma Świętego, które zostały wymienione, są ważnymi źródłami w chrześcijańskiej teologii, a jednocześnie ukazują różne aspekty relacji człowieka z Bogiem. Księga Rodzaju 3-4 opisuje historię upadku człowieka, kiedy to Adam i Ewa złamali przykazanie Boże i zaczęli doświadczać skutków grzechu. Ten fragment ukazuje, że Bóg jest sprawiedliwym sędzią, który karze grzech, ale jednocześnie jest miłosierny i gotowy do udzielenia pomocy. Psalm 2 mówi o Bożym Synu, który jest ustanowiony jako król nad wszystkimi narodami. Ukazuje to, że Bóg jest władca wszechświata i że jego plany zawsze się spełnią. Jednocześnie psalm ten daje nadzieję, że ten król będzie naszym obrońcą i osłoną. Łukasz rozdział 2 opowiada o narodzinach Jezusa Chrystusa, który jest Synem Bożym i który przyszedł na świat, aby odkupić ludzkość z grzechu. Ten fragment ukazuje, że Bóg nie tylko jest władzą wszechświata, ale jest także Zbawicielem ludzi, gotowym do ofiarowania swej miłości dla odkupienia ich grzechów. Wnioskiem z tych fragmentów Pisma Świętego jest to, że Bóg jest władzą wszechświata, ale jednocześnie jest On miłosierny i gotowy do pomocy ludziom. Jego Syn, Jezus Chrystus, przyszedł na świat, aby odkupić nas z grzechu i przywrócić naszą relację z Bogiem. To daje nam nadzieję i siłę do życia w trudnych czasach, a także motywuje nas do kochania i pomagania innym. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku z moim spojrzeniem na temat fragmentów Pisma Świętego. Zachęcam Cię do polubienia, udostępnienia, napisania komentarza, naciśnięcia dzwoneczka i zasubskrybowania kanału, abyś zawsze mógł być na bieżąco z moimi kolejnymi spojrzeniami na temat Biblii. Niech Bóg błogosławi Cię i prowadzi na Twojej drodze.